Kolejne pytanie w drugim sezonie serii Q&A. To jest dobre pytanie, które mocno wpisuje się w charakter tego kanału i w sumie jest to jeden z moich ulubionych tematów, także dobrze, że się pojawiło. A więc pytanie brzmi, jaki mindset do długofalowego szczęścia w życiu? <laughs> Tutaj ktoś odpowiedział w komentarzu, nic nie może wiecznie trwać, nawet szczęście. <laughs> No oczywiście, że nic nie trwa wiecznie, ale jest takie powiedzenie, że szczęściu można pomagać, a ja dodam, że nawet trzeba pomagać i z pewnością dobry mindset w tym pomaga, dlatego chętnie odpowiem na to pytanie. Zacznę tak, trochę odwrócę tą dynamikę, odwrócę też mechanikę działania tego procesu. Wiadomo, czym jest mindset. Chodzi o twój mózg, o twój umysł, tak? No i ktoś może pomyśleć, żeby mieć dobry mindset, no to trzeba całą energię, cały czas pożytkować na dbanie o swoją głowę, prawda? Czyli wszystko się odbywa w tym górnym rejonie twojego ciała, czyli w głowie. I wydaje mi się, że wiele osób tak uważa, natomiast to nie jest prawda. Dlatego ja tutaj powiem o czymś odwrotnym. I w sumie myślę, że uprości to zrozumienie wielu osobom i też ułatwi docieranie do odpowiedniego mindsetu w swoim życiu. Paradoks polega na tym, żeby mieć dobry mindset na co dzień, ty musisz zadbać o swoją dietę. Ty musisz zadbać o swoją dietę. Jeśli będziesz jadł niezdrowe żarcie, jakieś fast foody, jakieś słodycze, tak? Czy jeszcze do tego wyskokowe trunki, słuchaj, nigdy nie będziesz miał dobrego mindsetu. Nigdy. To się nie wydarzy. Twoje jedzenie musi być czyste, musi być odżywcze. I przede wszystkim takie, które odżywi twój mózg, a więc żywność bogata w zdrowe tłuszcze, optymalnie w kwasy omega-3, czyli tłuste ryby, tak? Jakiś tam halibut, łosoś, pstrąg, sardynki, nie? To jest najlepsze dla mózgu. Idąc dalej, orzechy włoskie, oliwa z oliwek, tłuszcze. Na przykład też smalec z gęsi czy z kaczki. To też jest bardzo zdrowe dla mózgu. Mam taką propozycję dla każdego, żeby pewnego razu przygotował sobie taki tłusty posiłek. Ja powiem, co powinno się w nim znaleźć, ok? To jest coś, co ja w zasadzie jem na co dzień, już od długiego czasu i to jest optymalne dla mnie. No więc tak, weź talerz, taki talerz do zupy, tak, głęboki. Wrzuć tam całe opakowanie białej fasoli z puszki. Do tego weź sobie tam wrzuć trochę ryżu, a jak nie masz ryżu, no to nie wiem, skrusz dwa wafle ryżowe. Wrzuć tam trochę pestek z dyni, najlepiej prażonych, prażone pestki z dyni, nie wiem, garść albo dwie. Wrzuć do tego przyprawy, kurkuma, pieprz, oregano, tymianek, bazylia.
Ostra papryka, imbir, sól, na przykład himalajska, rozmaryn. Możesz tam wrzucić też trochę orzechów włoskich i właśnie na koniec dodaj łyżkę albo dwie smalcu z gęsi albo smalcu z kaczki. Tak, tak konkretnie. Tak żebyś poczuł ten tłuszcz, nie? I zalej to wrzątkiem. I to, co powstanie, to będzie taki rodzaj zupy. Taka gęsta zupa, tak? To w zasadzie taki zupo-obiad, nie? No i zjedz to sobie. I weź sprawdź, jak się będziesz po tym czuł. I zwróć uwagę, jak twoja głowa się czuje, jak twój mózg się czuje, jakiej jakości są twoje myśli. Czy czujesz się spokojniejszy. Gwarantuję ci, że tak się właśnie stanie po takim posiłku. No i teraz przemnóż to przez ilość dni, miesięcy, lat. Jeśli tak to dziennie będziesz jadł codziennie, no to zobacz, ile w twoim życiu pojawi się spokoju, refleksyjności, kontemplacji. Tak? To jest właśnie ten mindset. To jest ten mindset. Ty będziesz w stanie ten mindset utrzymać. Czyli będziesz szedł do życia, do świata, do ludzi z tym mindsetem, z tym spokojem, który właśnie wygenerował ci ten świetny posiłek, tłusty, pożywny, bogaty przede wszystkim w tłuszcz i w różne minerały, gęsty odżywczo. No i to jest właśnie odwrócenie tej dynamiki poprzez żołądek, poprzez jelita do twojej głowy. Ale warunkiem jest to, że ten posiłek, ten pokarm musi być nastawiony na rozwój twojego mózgu, nie na rozwój twojego brzucha i żołądku. Na rozwój mózgu. No i teraz idąc dalej, jak pomóc sobie, żeby ten mindset jeszcze bardziej podkręcić, nie? Jeszcze bardziej wyżyłować. No tutaj się będą potrzebne różne praktyki mentalne. Ich z pewnością jest kilka, tak? Pierwszymi dwoma będą medytacja i modlitwa, które de facto można połączyć ze sobą, bo możesz medytować na temat jakiejś postaci, tak? Której na przykład dobrze życzysz, albo której jesteś wdzięczny, albo którą prosisz o jakąś pomoc. Także to można połączyć ze sobą. I w zasadzie warto ze sobą łączyć, bo mi nie do końca się podoba propozycja, która płynie ze wschodu, z buddyzmu, która w swym założeniu ma to, że twoim głównym punktem uwagi podczas medytacji powinien być twój oddech. Powiem wam, że dla mnie to zawsze było cholernie nudne, nie? Ja się zmuszałem do tego, ale to mi się wydawało tak nudne. Jakby czym jest ten oddech? No dobrze, no oddychamy, świetnie. No i co dalej? Dla mnie to było za mało. Dla mnie to było, dla kogoś, kto jest wychowany w kulturze europejskiej, dla mnie to było za mało. Dla mnie interesujący jest człowiek. Człowiek, istota, człowieczeństwo, humanizm. To są wartości, które płyną z naszej kultury starożytnej, tak? Z filozofii. Przecież punktem centralnym każdej filozofii jest człowiek. No i co? I nagle ja mam z tego zrezygnować? Ja mam przyjąć nauki ze wschodu i uznać je za lepsze? No nie, ja w pewnym momencie to odrzuciłem, bo po prostu wydało mi się to no cholernie nudne i takie wręcz niewłaściwe. Niewłaściwe, nie potrafiłem tego w żaden sposób osadzić w swoim życiu. Tam niektóre praktyki idą jeszcze dalej. Ja też uczestniczyłem jakiś czas w takich spotkaniach tu w Polsce szkół buddyjskich i mieliśmy taką praktykę, że przez pół godziny patrzyliśmy w białą ścianę, tak? Siedzieliśmy w tak zwanym zazenie, patrząc się na białą ścianę, nie? No i co? I to ma być lepsze od bogactwa kulturowego europejskiego? No nie, no. <clears throat> Na jakimś etapie życia to pewnie może być pomocne, tak? Komuś to może odpowiadać, ale no mi to przestało odpowiadać. Ja wróciłem z całą mocą, z całą świadomością na nasze podwórko i zacząłem odszukiwać tutaj bogactwa, które tutaj jest, które tylko czeka na to, żeby odkryć. Cała szkoła stoicka, no przecież to jest coś, coś wspaniałego dla każdego faceta. Automatycznie ustawia ci twój umysł, twoją głowę, twoją psychikę, czyli właśnie twój mindset. Jeśli ty wcielisz do swojego życia te nauki, to twoje życie potężnie się zmieni, na lepsze oczywiście. Staniesz się bardziej spokojny, rozważny, racjonalny, rozsądny. To są rzeczy, którymi powinien kierować się każdy mężczyzna. Co jeszcze można zrobić, aby pomóc utrzymać dobry mindset? No, ostatnią rzeczą, o której tutaj wspomnę, będzie no to, jak traktujesz swoje ciało, w jaki sposób je trenujesz, nie? Tutaj po raz kolejny polecę spanie na podłodze, bo moim zdaniem to jest taki rodzaj ascezy, który jest w zasadzie darmowy, któremu nie trzeba pomagać. No, idziesz spać, kładziesz się spać na tej podłodze, wstajesz rano. No i to jest darmowy trening, bo twarde podłoże ma bardzo korzystny wpływ na twój szkielet. On się po prostu automatycznie ustawia, regeneruje, reorganizuje się w trakcie nocy. Także bardzo, bardzo to polecam. No i też jest zupełnie inny moment przebudzenia. Twój umysł jest jakby bardziej klarowny po takiej nocy spędzonej na podłodze. Nie będę doradzał tutaj jakiejś takiej wyczynowej siłowni. Wiem, że niektórzy chłopacy to praktykują. No i okej, no. Jeśli im to służy i pomaga, no to oczywiście niech to robią dalej, ale no jakby ja nie przepadam za tym. Ja raczej się kieruję bardziej w stronę takich tak zwanych kalistenik, tak? Czyli ja wykorzystuję ciężar swojego ciała do ćwiczeń, nie? Czyli pompki, przysiady, jakieś tam podciągania się. No i też bardzo sobie upodobałem różnego rodzaju rozciągania, tak? To też jest bardzo ważne, żeby zachować elastyczność. Bo im twoje ciało jest bardziej elastyczne, to tak samo twój umysł będzie elastyczny. To są naczynia powiązane, bardzo mocno ze sobą sprzężone. Jak mówi znane powiedzenie, w zdrowym ciele zdrowy duch. No i właśnie tutaj to słowo duch można zamienić i użyć jako synonimu do słowa umysł, do słowa mindset. Cofając się trochę do etymologii słowa dusza, no czyli jest to pokrewne ze słowem duch, no więc z greckiego to będzie psychika, tak? Psyche.
A psyche i mindset z kolei to jest znów to samo. To są synonimy. Także zauważmy, jak to wszystko jest bardzo ze sobą połączone i niczego nie wolno ignorować. To wszystko musi iść równolegle do przodu. Jeśli na jakimś jednym obszarze coś zawalisz, no to pozostałe cierpią na to. Więc należy być czujnym i wszystkie te aspekty swojego życia, czyli odpowiednia dieta, odpowiednie traktowanie swojego ciała oraz ćwiczenia, a także różne mentalne, umysłowe praktyki muszą iść ze sobą ramię w ramię.